What? Moje miasto zostało nawrócone? Dobra, zaraz zobaczymy. Ale ja pierwsze, co muszę zobaczyć, to to... Z kim oni walczą? Przegląd dyplomacji. Militarny. Nie. Zapoznawanie się dwie tury jeszcze. A, to akurat w czas. Przed ostatnią turą możemy kogoś przekupić. Ewentualnie. Postęp zwycięstwa. Technologii, demografia, kongres światowy. Gdzie to może być? Tu gdzieś? Przegląd dyplomacji? Polityka globalna, no tak. Wojna z Arabią, Czyngis-Khan. On tam marnuje swoje zasoby, żeby cały czas oblegać ją. Oni walczą? Maria niby z nikim. Czy ona nas okrąża? Nie wiem, co ona kombinuje. Fe. Ja wam dam. Co dziwne, że... Ej. Mamy znacznie więcej nacisku z katolicyzmu, tak? To jest ikonka katolicyzmu, mi się zdaje. Tak. A mimo tego nawrócone na buddyzm. Buddyzm nie jest zły. Ale i tak chcielibyśmy, żeby wszyscy mieli naszą. Co to ma być za ikonka? Co za podgląd? No dobra, zaraz zobaczę, tylko niechże wybiorę kogoś, do, kto, do kogo naprawdę ja chcę wysłać ludzi. Uch. Nie mogę ryzykować nacisku. Szkoda. Lizbona, ale ja nie chcę, żeby ona więcej zarabiała. O, jedenaście? A tylko jeden mu damy. To dwanaście i jeden. To lepiej tak, lepiej do Colombo. Aczkolwiek może coś tutaj jeszcze? Do Mekki wysłać nacisk? Eee. Jak to działa? Sparta. Aha, okej, dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Zgadza się. To co? Colombo. Co to jest? A, podgląd gdzie to jest po prostu.
El Greco. Polska jednostka wielkiego artysty. Stwórz wielkie dzieło. Gdzieś w twoim imperium musi znajdować się miejsce na wielkie dzieło. Wielkie, wielkie, wielkie dzieło. Nie mam miejsca na wielkie dzieło. To wszystko jasne. Chyba że kupię operę. Ale dzieło muzyczne. No tak, opera. No to rozpoczynamy złotą erę. To mi się podoba. I tutaj splądruj szlak handlowy. Nie, przygotujemy się do ostrzału. Będziemy czuwać. Łódź jest gotowa na wypłynięcie. Uniwersytet Oksfordzki. Tak jak mówiłem, tutaj kupimy. Chociaż może coś z tych trudniejszych rzeczy, co wymaga tutaj dwadzieścia tur. Tak, zrobię tutaj uniwersytet. Wiecie, co jest słabe w naszym imperium? To, że jesteśmy tak po jednej linii rozrzuceni. Jak ktoś będzie chciał nas najechać z tamtej strony, to może najeżdżać w kilku miejscach. Mamy bardzo szeroki front. Ha, ha, ha. No ale cóż, to są miasta marionetkowe. Jesteśmy niby zobowiązani do bronienia, ale nie przesadzajmy z tym. Zawsze można na chwilę oddać. Wielki człowiek. A zaraz, czy nadal są minusy? Tak. dziesięć wytworzone przez populację miast marionetkowych. Tyle. Ty tutaj śpij. Co się wydarzy? Jest tysiąc osiemset siedemdziesiąty szósty. Jezu, ikonka, znaczy ta czcionka tutaj jest tak mała, że ja nawet jak się przybliżyłem, to nie widziałem, czy to osiem było, czy sześć. Wolnomyślicielstwo. Plus jeden do nauki z każdego punktu handlowego. Uch! Parę ładnych punktów nauki by weszło.
O, ale my wytwarzamy sto siedemdziesiąt cztery. To jednak trochę za mało by było. Sekularyzm. Plus dwa z każdego specjalisty. Ile my mamy specjalistów? Nie wiem. Hmm. Specjaliści, specjaliści. No tutaj jest paru. Czyli piątka. Tu czwórka. I tu dwójka. To nie aż tak dużo, ale więcej niż z tych punktów handlowych. Ale siedemnaście procent jeszcze z uniwersytetów. No cóż, złoto z budynków naukowych to by się bardzo przydało, ale ważniejszy jest na przykład coś takiego. A tutaj? Nie, to bez sensu wziąłem tą pobożność. Chcę, chciałem spróbować, ale jakoś tak nie wyszło. Geniusz artystyczny. Pff. Hmm, to by się też przydało, ale... Zobaczmy, jak to zadziała. sto osiemdziesiąt jeden? A moment. Suma wydatków. Utrzymanie budowli. Ja... Przegląd gospodarczy. Drogi i tory kolejowe. dziewiętnaście tylko. To mało. Bardzo mało. pięćdziesiąt procent. osiem. Już wolę... Już wolę, wolę sekularyzm. Albo... O! Czas najwyższy. piętnaście procent produkcji podczas budowy cudów. I za każdych dziesięciu mieszkańców plus jeden do zadowolenia. Mamy trochę więcej zadowolenia. Szybciej będziemy robić te rzeczy. Jest gitens. Nawóz to tutaj nam przynoszą. Jeszcze pięć tur im to zajmie. Lizbona. A spójrzcie, jak równo jest ona rozwinięta. osiemnaście, szesnaście, trzynaście. Przy czym obrona trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści trzy. Trzyma się ciasno. O! Łódź już nie jest.
สวัสดี เราเชื่อว่านี่เป็นข้อเสนอที่ยุติธรรมสำหรับทั้งสองฝ่าย ท่านคิด ว่าอย่างไร
Właśnie. Otwarte granice. Układ ten wzmocnił nasze... Czy ponowimy go? Tak, już mieliśmy, więc ponowimy. Żeby być nadal w zgodzie wielkiej.
แน่นอน
Przyjaźni i radości. Znowu nawrócona? Właśnie już się cieszyłem, że zostało odwrócone.
O, Harun al-Rashid wchodzi w renesans. Szaleństwo. Wielki kupiec się pojawia. O, jak miło. Coco Chanel. Aha. Widzę, że ktoś tutaj się zbroi. Pakt obronny się zakończył. O, kilka różnych paktów się zakończyło. Co tam w Atenach?
السلام عليكم.
What? Podziel się spiskiem z Harunem al-Rashidem. No i przy okazji przestań mnie szpiegować. Zgodnie z moją prośbą przestaną nas szpiegować i super. <laughs> Prosisz, żeby cię nie szpiegowano? Git. Tak, oni są dosyć dobrze do nas nastawieni przez to, że spodobała im się nasza propozycja, ale właśnie kongres, kongres, co się dzieje? Właśnie obraduje. Czekamy na polecenia, tak? Co tutaj? Tak, na fundusze na naukę? O, dobrze! Będzie, przejdzie. Super. Czyli ja nawet... A nie, muszę tutaj dać plusy, tak. Muszę. Dobra. Fundusze na naukę. <laughs> Nie spodoba się ci, co? Mario. Maria Waria będzie. Łódź przechodzi. Niech sobie przechodzi. Do kokosów Chanelów. O, wiem gdzie iść. Niedaleko. Tyle. Nic więcej nie możemy wykombinować na razie. Fajnie wyglądają te górki. O!
สวัสดี เรา เชื่อว่านี่ เป็นข้อเสนอที่ยุติธรรมสำหรับทั้งสองฝ่าย ท่านคิดว่าอย่างไร
Sojusz obronny! Mam trochę złota. Dobra, zaproponuj.
ถ้าอย่างนั้น
Świetnie. O! Mongolia zdobyła Medynę! Jest marionetką. Harun już nie istnieje. W Warszawie pojawia się wielki muzyk. Czyżby? Czyżby? Mozart! Tego się nie spodziewałem. No cóż. Mm, zorganizuj trasę koncertową. <laughs> O. Mm. Tak. Jednostka musi znajdować się na polu należącym do innej wielkiej cywilizacji. Aczkolwiek, co ja mogę zrobić z nim? No, ja przecież nie mogę stworzyć wielkiego dzieła. Gdyż, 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 gdyż nigdzie tutaj nie mam przecież miejsca na nie.
Co to? I, i. Coś do pisania na pewno. Dlatego... Tak, nie mam. Nie mam miejsca. Przykro mi. To zaszalejemy z koncertami w Porto? Może być. Ugh. Nie. Fuck. Muszę mieć otwarte granice. Na przykład tutaj. Jak wy wyglądacie w ogóle? Okej, okay, niezbyt koncertowo. Ale jak Mozart wygląda? I tak. <laughs> Dwa razy tak dla buddyzmu jako religii światowej, dwa razy nie. A tutaj? Fundusze na naukę zostały przyjęte. Dwa razy tak od Polski. Ha! Świetnie. Harun już nie istnieje. Super. Będzie szybciej nauka szła do przodu, a wolniej wszystko związane z kulturą. Co zaproponujemy w takim razie? Fundusze na naukę. Yy. Wdzięczna Portugalia? Jak to nagle się jej odwidziało? Dobra, coś muszę teraz wybrać. Tu się pojawiła jedna nowa rzecz, mianowicie miejsca historyczne. Ulepszenia pól tworzone przez wielkich ludzi zapewniają plus dwa kultury podczas eksploatacji, zaś słynne miejsca tworzone przez archeologów zapewniają plus cztery kultury podczas eksploatacji. I wszyscy by to bardzo polubili, ale ja tego nie chcę, bo wszyscy to polubią. No to jedziemy z embargiem państw miast. Ja nie jestem z żadnym państwem miastem skojarzony, więc dla mnie będzie to dobre. Mamy szpiega. Złożymy propozycję. Tak. Czy już to coś powie? Haha, coraz gorzej będzie. Uch, ile oni mają. Ach. Tutaj widać całą listę. Machu Picchu. O tu. Jej. Ale ona musi być mocna właśnie przez to. To jest super inwestycja długodystansowa. Dobra. Jak tam? Maria nadal z przodu. A reszta zostaje już sporo w tyle. Niedługo, jak się mocniej rozwinę militarnie, zrobię szybki najazd. Aczkolwiek Ah. Póki moje jednostki husarii są mocne, wiecie, co trzeba robić. dwa tysiące osiemset. Wiecie, co trzeba robić. <laughs> Najwyższa pora. Przytrzemy im trochę nocha. Czas na herbatkę. Mhm. Kongres Światowy wita państwa miasta. Na świecie zaczyna się epoka przemysłowa, ponieważ połowa cywilizacji weszła w tę epokę albo jedna cywilizacja weszła w epokę następującą po niej. Państwa miasta trafiają na światową scenę i formalnie wchodzą w świat dyplomacji międzynarodowej. Teraz cywilizacje otrzymują dodatkowych delegatów za sojusze z państwami miastami. Ale bieda! Portugalia będzie rządziła. W obliczu tej zmiany Kongres Światowy zwołuje specjalną sesję, by wybrać kolejnego gospodarza kongresu. Trzech delegatów dla cywilizacji gospodarza, dwóch dla innych, plus jeden za każde sojusznicze państwo miasto. Szybko. Szybko. Wybór gospodarza. Grecja czterech delegatów? Co to ma znaczyć? Ach, fuck. Ośmiu. Cholera. Uhuhuhuhu. Wszyscy oczywiście głosują na siebie. C. C. Maria będzie rządziła. To będzie już konieczność, żeby ją przypiłować. Jeśli to się jej uda. Wiecie co? Zapiszę teraz. Zobaczymy, co się może wydarzyć. Mam trzy czterysta. To w takim razie robię tutaj zamek. Szkoda, że nie można przeciwko komuś. Tak. Jak tutaj orają wszystko.
Dobra. Już wiemy, co jest tutaj nieuniknione. Czas będzie rozwalić Lizbonę. Tutaj są cuda. Jakaś latarnia, która dziwnie wygląda. Nie, to zwykła latarnia. Tak, czyli ta latarnia musi być specjalna.
Naród niszczący własne ziemię niszczy sam siebie. Witaj w epoce przemysłowej.
Jeszcze wielki pisarz. Znowu traktat polityczny? Czy wielkie dzieło? Teraz mogę zrobić wielkie dzieło? I zrobię.
Sunący palec pisze, po czym sunie dalej i żaden spryt i litanie nie podkuszą go o starcie wersu, tak jak twoje łzy nie wzruszą go.
Super. Darmowy ustrój polityczny. Właściciele ziemscy. W stolicy. Przyrost. Plus jeden złota i minus jeden niezadowolenia za każdych dwóch obywateli w stolicy. Tu jest siedemnastu, czyli sporo by było. Z populacji trochę niezadowolenia jest. Ale może jednak coś do handlu. Merkantylizm. Ceny przedmiotów w miastach są o dwadzieścia pięć procent niższe. Plus jeden do nauki za każdą mennicę. Ej, to by się przydało. Tylko szkoda, że to tyle jeszcze potrwa, zanim to wezmę. Dobra, niech będzie. Teraz nauka, nawigacja. Niech będzie. Tak. Wiecie, gdzie iść. Więc czemu nie idziecie?
Би мөгөөмөр занг байнга гаргадаггүй.
Aha. Ponowimy go. Złoto natura. Pięć.
Үгүй. Би мөгөөмөр занг байнга гаргадаггүй.
Trzy i otwarte granice. No, może być. Buddyzm tysiąc. No dobra. Najwyższy czas. Tutaj zostawiam tych.
Może tych wezmę na północ.
Wiatr i fale są zawsze po stronie najlepszych żeglarzy.
Działo wezmę na pewno na północ. Lecimy do Marii. Hello. Cóż. Możesz sobie szaleć w kongresie. Niestety. Niestety długo nie pożyjesz. Archeologia? Specjalista do spraw wojska zaleca. Ale ja wolę nauki militarne. To się teraz przyda. Twoje miasto zostało nawrócone znowu. Co? Tym razem na katolicyzm. I co? No dalej, dalej. Barbarzyńcy jeszcze się ruszają nawet.
Malarz nie jest jedynie kimś, kto spojrzy i widzi. Jest przede wszystkim kimś, kto przekazuje osobistą wizję, ubierając ją w barwy.
Jeden darmowy wielki artysta pojawia się w pobliżu miasta, w którym powstał ten cud. Zawiera trzy miejsca na wielkie dzieła sztuki. Mmm, poznaję Rygę. Super. A sobie zobaczyłem, gdzie ona jest. Tutaj. Co wy macie? Barwniki. Dobra. Czas będzie kogoś zmucić. Opera. Pff. Porcelanowa wieża? Wielki naukowiec w pobliżu miasta. pięćdziesiąt procent więcej nauki generowanej z umów naukowych, których ja nie mam. Husaria. Robimy na razie normalnie. O, darmowa nauka! Nauki militarne. Husaria, siła dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery kawaleria, ale to inny rodzaj. Z piechotą walczą, a husaria głównie z kawalerią wroga niby. Cóż, zrobimy i to, i to. A tutaj na sto procent ja mogę ulepszyć. Tak. Za sto sztuk złota. Akbar niech zostanie. Wy tutaj też. O. Piechota poleci na północ. Łódź. Kuter. O! Zmienił się. Nareszcie się jakoś zmienia kuter.
Port morski, brama. Niech będzie ten port. A co z wami? Skąd wy się tu wzięliście? A, Mbanza Kongo dało ci nową jednostkę. <laughs> Jeszcze tutaj... A, portugalska jednostka Wielkiego Proroka. Świetnie. Tego potrzebowałem. Dobra, wy macie już gdzie iść. Wy też już wiecie. Ja mam hajs, żeby te jednostki tutaj robić. A ile będę płacił? pięćset, czterysta siedemdziesiąt. Spoko. Dobra, tworzę wielkie dzieło. Ależ mi dzieło. Spłodził syna. Dynamit. Artyleria. Huch, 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 huch. Archeologia też kusi, ale dynamit. Dynamit to dynamit. Uuu, Roman! Marian i Roman. <laughs> Mowa naukowa.
สวัสดี เราเชื่อว่านี่เป็นข้อ เสนอที่ ยุติธรรม สำหรับทั้ง สองฝ่าย ท่าน คิดว่าอย่างไร
Chyba ciebie lekko tak pogrzało. Ruch. Ruch za dwóch. Dobra, może gdzieś, gdzie łatwo zlewelujesz. Jakieś małe miasto. To z pięcioma. Mongolia. Jesteśmy przyjaciółmi. Grecja! Nam przecież nie zależy zupełnie na tym, żeby być w dobrych stosunkach. Kto tutaj ma duży potencjał? Już niestety naszego Haruna nie ma. Ale przecież Mongolia Medynę ma. Yy, nie, zaraz, zaraz, zaraz. To był wtedy... To była Grecja. To były Ateny. Nie mogę znowu do Grecji, tym razem... Mm, nie mogę, muszę zmienić miasto. To ja skoczę do Warszawy. Czy tutaj gdzieś? Może do Krakowa i zrobię kontrwywiad. Kraków chce krabów. Warszawa chce wina. No cóż.
Świetnie. I tak. Ha, niech tylko dojadą. Parę jednostek kupię. I jedziemy. Kolombo tutaj z Dżingis Khanem bym zrobił jakiś układ.